Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dragon Age Początek. Jak widać, jestem troszeczkę dalej, a to dlatego, że już jedną próbę e, zrobiłem poza odcinkiem, dlatego że było dosyć dużo główkowania. E, no i cóż, jest, stoimy teraz przed ostatnią próbą, dlatego od razu tam wejdziemy. Tą próbę już akurat pamiętam, e, jako tako.
Spodziewałem się, że urna.
Ołtarz. Ten ołtarz to ledwie zakurzony kamienny blok. Zauważasz, że na jego powierzchni wyryto jakiś napis. E, kontynuuj. E, odrzućcie dobra doczesny i okryjcie się czystością ducha. Czyś, czyś królem, czy niewolnikiem, lordem, czy żebrakiem, narodź się na nowo w oczach Stwórcy. Zdejmij ekwipunek. Ok. E, no i w ten sposób możemy sobie teraz przejść przez ogień.
Przeszedłeś próbę, pokonałeś drogę Andrasty i podobnie jak ona, zostałeś oczyszczony. Dowiodłeś swej wartości, pielgrzymie. Możesz podejść do świętych prochów.
Gdybyśmy, gdybyśmy przeszli, przeszli razem z ekwipunkiem, no to ten strażnik by nas zaatakował. On jest naprawdę dosyć potężnym przeciwnikiem. I tutaj też będziemy mieli wybór.
Nie sądziłem, że komukolwiek uda się odnaleźć miejsce wiecznego spoczynku Andrasty. Lecz oto... oto ona.
Nie mogłabym dostąpić większego zaszczytu niż obecność tutaj. Nigdy nie zapomnę tego uczucia.
To wszystko? <laughs> Myślałem, że będzie większa.
<laughs> E, gdybyśmy... Mm, gdybyśmy... Znaczy, pewien Kolgan, nie wiem, czy tak się ten koleś zwał, tak Kolgan dał nam, da nam misję, abyśmy e, zbezcześcili właśnie te prochy, czyli musielibyśmy na, e, dolać do, tej, do tych prochów e, troszkę smoczej krwi, no ale w ten sposób oczywiście e, istniałoby wielkie prawdopodobieństwo, że zostalibyśmy zaatakowani przez Wynne. E, no i na dodatek zaatakowaliby nas e, strażnicy, dlatego nie warto tego robić. E, ja osobiście, ja osobiście wezmę tylko troszkę tej, tych prochów. No i zostawię urnę w spokoju. Dobra. E, no i w ten sposób możemy teraz opuścić to miejsce. Czekajcie, co tu jeszcze mamy? E, długi łuk, pas lordów. O, fajne. Fajne, fajne. Ja bym to chciał mieć. Czekajcie. Mm, idę do kondycji. Czekajcie, to byśmy założyli na przykład na... Właśnie na... Na, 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 na Ogrena. No i coś musielibyśmy wyrzucić. Tego na pewno nie wywalę.
Tego też nie, bo będziemy mogli to sprzedać. Eee, tarcze brandy wypiernicze. Słaba jest, także won mi z tym. Weźmiemy sobie to. A, tego prezentu już nie wezmę. Hmm, chyba że zrobię w ten sposób, że... Czekajcie. Eee, dam wam jakiś prezencik. Eee, smocza krew... Eee, hmm, w sumie nie ma żadnego prezentu. Przykro mi, na razie wam niczego nie dam. Jezus, tu by się przydała cholerna Leliana.
Zdrowie.
Fuck. Mm. Dobra, wychodzimy stąd, ludziska. Nie mamy już tutaj czego szukać. Nie, możliwe, że będziemy mogli tutaj wejść z powrotem. Fajnie by było. Także od, od razu bym przyleciał moją Lelianą. E, ej, można. Spoko. E, co my tutaj mamy? Mm. Jaskinie, zrujnowana świątynia. Zrujnowana ja... świątynia? Lel? Hmm. Aha, to jest ta świątynia, dolny poziom tych świątyń, już czaję. Dobra, tam gdzie byliśmy tam w poprzednim odcinku, na początku. Próbowaliśmy tam wejść. Dobra, tu niczego nie ma. Cholera jasna, jak ja mam wrócić teraz do Redcliffe? Hmm, chyba wiem, dobra. Musimy pójść właśnie na skróty, tym właśnie... Tą, tą, tym właśnie przejściem. Ciekawe, czy tam jeszcze ten brat e, Genivitius, czy jak mu tam e, stoi. Bo, bo on był na początku. Dobra, teraz możemy w sumie mm, uleczyć Arla.
Jak sobie życzysz?
E, buty łuskowe, no tego nie weźmiemy, no nie mam tyle miejsca niestety w ekwipunku. E, wiecie co, najpierw udamy się do, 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 może do, znaczy do Redcliffe, tak, musimy tam iść, żeby uleczyć tego Arla. Ale zanim tam pójdziemy, to jeszcze udamy się do Denerim, do handlarza jeszcze. E, udamy się jeszcze do, udamy się jeszcze do tego kowala, który właśnie da nam misję, aby zabić smoka.
Witaj ponownie. Trochę cię nie było. I jak? Udało ci się ją znaleźć?
E, pokaż...
Czy to... O, masz kurz na... Nie, to nie kurz. Stwórco. Nie jestem godzien tego widoku. Jak? Jak to było znaleźć urnę?
E, dość wyczerpujące, było kilka prób. E...
Prób? To ciekawe. Bardzo ciekawe. Być może zakon nie będzie teraz traktować moich badań jako bluźnierstwa. Musimy zorganizować wyprawę. Tyle tu historii. Trzeba ją zbadać. A urnę powinno się udostępnić pielgrzymom.
Tak, urna świętych prochów musi zostać udostępniona całemu światu. Dlaczego powinni zachować tajemnicę dla siebie? Eee... Hmm.
Urna należy do wszystkich wiernych. Jak można im tego odmówić? Nie. Musimy podzielić się tym odkryciem.
Wybaczcie mi za te szczekanie, kurde, przez... Mam otwarte okno.
Twoje intencje są szlachetne, bracie Genitivusie, lecz można to samo powiedzieć o twoich braciach w zakonie.
Tam jakieś psy szczekają.
Hmm, gdyby tak mną także chcieli się dzielić, szczególnie niewiasty. <laughs> Chcę, żeby dzieliło się mną więcej niewiast.
<laughs>
Rozgłoszę te radosne wieści, albo zginę, próbując to zrobić.
Jeśli wyniknie z tego coś złego, to będzie twoja wina. Eee, nie, no nie zabijemy go. Dobra, zostawimy go w spokoju. Ale mi ten pies wnerwia, zaraz go zabiję.
Muszę wracać do domu. Mam tyle do zrobienia. Odwiedź mnie koniecznie, jeśli zawitasz kiedyś do Denerim.
On mi tu już szczeka przez jakiś czas.
Nie jestem zamożnym człowiekiem, ale mam niewielką kolekcję ciekawych artefaktów.
Pieprzony kundel, zaraz go rzucę kurwa kamieniem.
Jestem ci winien nagrodę za ratunek. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy.
Dobra, dawaj artefakty. I idź sobie. Dobra, e, także teraz możemy wrócić do Denerim. Jak widać, moja win jest dosyć mocno pobijana. E, ruszamy do Denerim, dlatego że tam jest właśnie ten kowal, o którym mówiłem. E, zobaczymy, co on ma na po, do powiedzenia na temat właśnie tych łusek smok, na temat tych smoczych łusek. Hmm. Jakaś walka jeszcze. E, nie, to nie jest walka. Tu mamy po prostu handlarza. Stary Tergin. Tegrin.
Mam doskonałą broń i pancerze wykonane.
Eee, co ty masz? A, w sumie niczego ciekawego nie masz, to dlatego możemy cię olać ciepłym moczem. Ruszamy dalej. Prosto do Denerim, poproszę. Hm. No zaraz tego psa, nie wiem co mu zrobię. Zamknij mordę, kundlu, bo cię zaraz zabiję. Sorry, ale wnerwia mnie ten pies. No. Dobra, uspokój się. No zamknij mordę. Nie wiem, czy to słyszycie, ale naprawdę, on mnie tak wkurza. On mi chyba na złość robi. Eee, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wiem, że to gdzieś... Co to jest? Czekajcie. Eee, siostra Justyna, zapomniane wersety. Tutaj jakąś misję nieświadomie wykonaliśmy. Okej. Czekajcie, tutaj był pewien handlarz, krasnolud, który miał ciekawe rzeczy w swoich ekwip-, w swoim ekwipunku. Jest Gorim, właśnie o, to, o ciebie mi chodziło. Mm.
Witaj ponownie.
Pokaż, co masz do zaoferowania. Mamy miecz meteo-, meteorytowy. Jest to najlepszy w sumie miecz dwuręczny z gry. I ten miecz chciałbym w swoim ekwipunku mieć. Tylko że on jest tam, daje nam minus dwadzieścia pięć do odporności duchowej. E, wymagana siła tyle mamy. Mm. Nie wiem, czy wziąć, czy też nie. E.
E, cztery do ataku, cztery do odporności fizycznej. E, dobra, wiecie co? Zanim cokolwiek zrobię, to jeszcze mm, sprzedamy mu te bronie, jak widać tego. Ej, czekajcie, w sumie to byłoby... Nie, dobra. Chciałem to dać Alistairowi, ale... Nie no, dla Alistaira byłoby to naprawdę genialne, tylko że on nie ma tyle siły, jeżeli... Ha. Czekajcie, on ma prawie chyba kolejny poziom, tak? Za chwileczkę.
To znowu.
Ile masz siły? czterdzieści trzy, aha, masz czterdzieści trzy siły, to ty masz razem z tym, z tą buławą. Dobra, ten miecz na razie zostawię.
Witaj ponownie. Ka-
Dobra, ponieważ y, gdy będę mógł dać czterdzieści trzy siły, czyli tyle, znaczy, bo powiem inaczej, jeżeli e, damy Alistairowi, jeżeli będzie miał kolejny poziom, rozdamy punkty wszystko w siłę, czyli będzie miał czterdzieści trzy bez tego, bez tej buławy, która daje mu też dodatkowo e, trzy do siły. E, I dzięki temu będzie mógł nosić właśnie nasz pancerz e, bez użycia właśnie tej buławy. I w ten sposób damy sobie później ten mieczyk właśnie. Dlatego ja mu sprzedam właśnie ostrze wiary, czy do, czy dwa do siły woli. A, w sumie tamten miecz jest lepszy. Czekajcie, to weźmiemy, sprzedamy. E, tutaj też mamy, jak widać, różne rupietki. Dobra. Standardowe elfickie to też weź mi. Pożeracz życia. Weź mi to. Czy do siły zaklęć. Zostawimy to. Eee, tutaj mamy jeszcze jakieś pierdółki. Czekajcie. To wypierniczaj. Won, won. Mm. No cóż, chyba to wszystko. Dobra, ten sobie miecz na razie zostawimy. On może być naprawdę genialny. E, chyba że masz jakiś lepszy jednoręczny miecz, ale, miecz, ale wątpię. A, pewnie, że nie masz. E, miecz meteorytowy. No cóż, chyba będziemy musieli go sobie wziąć. W sumie bardzo fajny mieczyk. No kurde, chyba lepszej broni jednoręcznej nie znajdę. Przynajmniej na razie. E, cztery do ataku. Tu też mam w sumie bardzo fajny młotek. Ech. No cóż, kochani. Tutaj też mamy zajebiste, ale otóż naprawdę nie dla mnie. Znaczy nie mam tyle kasy, powiedzmy, o w ten sposób. Dobra, e, kupimy sobie miecz meteorytowy. Dobra. Okej.
Witaj ponownie. Ka-
Mm. Miecz meteorytowy. Czekajcie, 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 czekajcie. Eee, jak on wygląda? W sumie to jest normalny miecz, tylko że... Co jeszcze podpalenie mam? Wytyfy? Dlaczego? Hmm.
Aha, no tak, bo ja mam, bo ten skill trwa właśnie tej win. Aha, dobra, zapomniałem o tym.
Witaj ponownie.
Dobra. Eee, trochę się zagubiłem, ludziska, wybaczcie mi za to. Eee, ne, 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 ne. Ale gdzie jest ten topór, który miałem? Ej. Lol. Ej, no przecież na sobie miałem topór. Gdzie on mi... Gdzie on się podział? A bo ja go na Alistera założyłem. O Jezus Maria, na Alisterze. Kurde. Dobra, ludziska, lekka pomyłka, czekajcie, gdzie jest moja tarcza? Dobra. Eee, tutaj mamy naszą broń. Hmm. Miecz meteorytowy. Dobra, weźmiemy sobie go.
Witaj ponownie.
Pomimo tego, że daje nam minus dwadzieścia pięć do odporności duchowej.
Każdy przedmiot zaopatrzony jest w...
Odporność duchowa to jest chyba... Nie wiem, od magii? Nie mam zielonego pojęcia. Tak mi się wydaje. E, dobra, topór bitewny. To możemy już od razu wypierniczyć. Tkacz zaklęć. Hmm, hmm. Dobra, ruszymy teraz do naszego przyjaciela, czyli, znaczy przyjaciela, e, do naszego kowala. Zobaczymy, co on ma do powiedzenia na temat właśnie mm, tej naszej, mm, tych łusek. Czekajcie, zapiszemy sobie grę jeszcze przed tym.
Po, pro, po prostu musisz pozwolić mi.
Hmm.
Witaj ponownie. Potrzebujesz solidnej zbroi?
O jest, ja w sprawie smoczych łusek.
Oczywiście.
Wrócił, wrócił. Przemyślałeś sprawę? Z twoich łusek mógłbym wykonać wspaniałą zbroję.
E, chciałbym, abyś wykonał dla mnie tę zbroję, ale musisz zrobić to szybko. Dołożę dziesięć suwerenów, zrób to dobrze i szybko. Ile to będzie kosztowało?
Kosztowało? To ja powinienem płacić tobie, przyjacielu, za możliwość, nie za przywilej.
Płacić mu? Nie, Wade, nie. Koszt wykonania zbroi wyniesie...
Nie zamierzam tego słuchać, Herenie. To mój zakład i za możliwość pracy z wykorzystaniem smoczych łusek nie zamierzam żądać choćby orlezjańskiego grosza.
Hmm.
Własne życie gotów byłbym na to postawić, przyjacielu.
Gdzie twoja skromność, kiedy naprawdę jej potrzebujemy?
Hmm. Czy wykonanie zbroi potrwa długo?
Potrwa tyle, ile będzie trzeba. Przy pracy nad arcydziełem nie można się śpieszyć, drogi panie.
Tak, tak jest. Może to trwać całe miesiące.
Tak długo.
Tak, zbroja nie byłaby kompletna bez kilku Klient
Hmm. Dołożę dziesięć suwerenów, zrób to dobrze i szybko.
Doskonale. Nie będziesz żałować. Pomyśl tylko o możliwości.
próbuje przestać.
Tylko mam nadzieję, że te łuski ci wystarczą, przyjacielu.
E, I mam nadzieję, że wykonasz coś, coś ciekawego, coś ciężkiego. Hmm. Ciekawe, czemu nie mieliśmy żadnej możliwości, na przykład...
A, no tak.
Na przykład gdybym chciał na przykład lekką zbroję z uszych smu- z, ze smoczych łusek, to co?
Dużo tu napięcia. A wiesz, jak ja radzę sobie?
Hmm.
Ja tu pracuję.
Nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia.
Przychodzi.
Ledwie zacząłem, a ty już...
Och, wracaj do pracy.
<laughs>
A ty chcesz zobaczyć nasze wsp...
Dobra, zobaczymy, co tam masz.
Oczywiście.
Czemu nie? Eee... Kolczuga, ja pierniczę, jaka kolczuga, ale mnie na to... Ej, stać mnie, stać mnie. Wiecie, tak z ciekawości zobaczymy tylko, jak to wygląda, dziadostwo. Ogólnie jeszcze wrócimy się do naszej bazy,
Och, wracaj do pracy.
A ty...
aby oczywiście zakląć sobie nasze, nasze bronie. Eee, dobra, zobaczymy. Co to jest? To jest lekka zbroja, ja pierniczę. Nie no, koleś naprawdę teraz ma coś ciekawego. Dobra, jak to kurestwo wygląda? Czekajcie. Hmm. E, to jest zwykła zbroja taka chuda. Ej, to nie chcę tego. Won mi z tym. B. E, no cóż, chyba możemy stąd już wyjść. Tak mi się wydaje. Ruszamy teraz do... W sumie moglibyśmy kupić ten młot temu naszemu przyjacielowi, czyli...
Czego chcę?
E, tobie. Tylko że... Kurde, nie wiem, który jest lepszy młot. Ten młot właśnie, który widzieliśmy mm, u tego Gorima.
Robię.
Czy ten, który aktualnie posiadam. Czekajcie, jeszcze raz to sprawdzę, wiecie, tak na wszelki wypadek. To będzie taka ostateczna decyzja.
Chory kra... Witaj ponownie. Ka
Dobra. Mm. Oczywiście ten byłby zajebisty, no ale kurde, na razie nie mam co. Eee, cztery do ataku, eee, cztery do odporności fizycznej, do otrzymywania efektów uzdrawiających. W sumie, kurde... Hmm. Przebicie pancerza, modyfikator do siły. E, odporność na ogień dwadzieścia pięć procent. Jeszcze do odporności fizycznej mamy dziesięć procent. Dobra, weźmiemy go. Sobie ten młot. Czemu nie? Dobra. Mm. Kurde, ten młot by był fajny. Ja pierniczę, ale dobra, na razie... Na razie go nie zdobędziemy. Dobra, jak to wygląda? Hmm, no, całkiem jako tako wygląda.
Krasnoludzkiego rzemiosła!
Dobra, ludziska, możemy teraz ruszyć do mm, gospody.
Witaj ponownie.
Ej, nie chciałem z tobą rozmawiać.
Chcesz coś jeszcze obejrzeć?
Dobra. E, ruszymy teraz do, e, do tego, e, do tej gospody, czy tam tawerny, cholera wie, ponieważ tutaj ma koleś pewne składniki, dzięki którym będziemy mogli wykonać sobie właśnie e, mikstury.
I witajcie z powrotem, ludziska, musiałem zrobić krótkie cięcie, no ale kupiłem te substancje stężające, czy destylujące, w sumie kupiłem to i to. No i dzięki temu wykonaliśmy troszkę sobie okładów leczniczych, silniejszych. No i teraz pogadamy sobie z siostrą Justyną, ponieważ wykonaliśmy jakąś, jakieś zadanie, w sumie nawet nie wiem jakie.
Miło cię znów widzieć.
Znalazłem te zwoje... Coś tam, coś tam, dobra.
Doprawdy? W każdym razie chciałabym je obejrzeć.
Mm.
Pozwól... Te zwoje są bez... To szyfr. Pierwsi z wyznawców uważali, że dzięki niemu ich zapiski będą bezpieczne przed magami z Tevinter. Mogą być autentyczne. Pozwól mi je dokładnie obejrzeć.
Chcę jakiegoś zabezpieczenia.
Jeśli jesteś oszustem, to niech Stwórca ma nad tobą... W twoich oczach widać chciwość, ale wierzę ci. W ruinach powiadasz? Mogę ci zapłacić pięć suwerenów. Jeżeli zwoje okażą się autentyczne, wtedy...
Okej.
Hmm. Zbadałam twoje zwoje. Znam kilka wczesnych szyfrów zakonnych, ale ten nie do końca rozumiem. To, co udało mi się odczytać, to może być zapis ostatnich dni Maferata, a może coś więcej. Wiem, to niezwykłe. Ten sam Maferat, który zdradził naszą prorokinię i patrzył, jak żywcem płonie w Minratusie. Gdyby udało nam się sporządzić porządny przekład, cóż, to może być znalezisko naszego życia. Może to trwać miesiącami. Szyfry miały być trudne do złamania dla magistrów. Kto wie, jakie odkryjemy tajemnice. To wszystkie pieniądze, jakie mogę przeznaczyć na zakup relikwii. Weź je i idź z moim błogosławieństwem.
Okej, zrobiliśmy kolejne pieniądze, bardzo się z tego cieszę. W sumie byłaby jeszcze szansa na... Na yy, kupno właśnie tego... Mm, tego młota. Hmm. Dobra, na razie... Na razie nie kupimy tego młota. W sumie i tak jeszcze muszę kupić te y, runy, które kosztują dziesięć suwerenów za jedną runę, a muszę kupić chyba z cztery albo trzy. Dobra, także lecimy teraz do naszego obozu. W sumie dzięki temu będziemy mogli także mm, wyleczyć naszą drużynę z tych właśnie ran. Okidoki! Dobra, także lecimy do naszego przyjaciela Sandala.
Na pewno nie interesuje cię ten kapelusz?
Pokaż mi swoje towary, a nie. Dobra, co ty tutaj masz? Arcymis... O, kurde. Drogo, drogo, drogo. trzynaście suwerenów za jedną runę. O cholera, to jeszcze lepiej. Dobra, wiecie co? Kupimy. Kupimy. Hmm, chyba kupimy. <laughs> Chyba kupimy, kurde. Mam taki dylemat, ludziska. A, chuj tam. Dobra, raz się żyje. Eee, runa dyw-, Divimerytu? Hmm. Hmm, czeladnika runa... Kurde, tylko dwie runy miałeś? Poważnie? Lul.
Zaklęcie?
O!
Aha, dobra.
Zaklęcie?
Mm.
Zaklęcie!
Okej, także zaklniemy nasz miecz meteorytowy. Także oczywiście dajemy sobie... Dajemy sobie arcymi-, arcymistrzowska runa lodu. A na dodatek arcymistrzowska runa błyskawic. O Jezu, ten miecz, ten miecz to będzie potęga. Okej. No i mamy. Miejmy nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Czekajcie, co tutaj mamy? Mm, pięć do obrażeń od elektryczności i od zimna. Dobra, to teraz...
Zaklęcie?
E, pokaż... E, potrzebuję coś zakląć.
Zaklęcie!
Okej, zaklniemy sobie właśnie e, topór, znaczy topór, młot. Młot, młot Ogrena. Mm, damy sobie na razie to. Akceptuj. Okej, tak powinno starczyć. Dobra ludziska, resztę sobie wykonamy w kolejnym odcinku. Także do zobaczyska, trzymajcie się, hej heja.